Cześć, witam Was bardzo serdecznie w naszym bezpartyjnym studiu. Dzisiaj z nami Monika, kandydatka z okręgu czwartego, czyli tego takiego płocko-ciechanowskiego, można powiedzieć, to jest zachodnie Mazowsze, a konkretnie Ty jesteś mszczonowianką, jeśli dobrze pamiętam.
Mszczonów, tak.
I Ty startujesz z okręgu czwartego do Sejmiku.
Tak, to jest lista numer dwa, także tutaj podkreślamy.
Lista numer dwa i Ty masz miejsce numer trzy, czyli to jest tak lista numer dwa, miejsce numer trzy, Mszczonów. I dzisiaj z tego co wiem, to trochę chcesz porozmawiać o takim temacie, który jest ogólnie dzisiaj dosyć istotny, czyli kontekst bezpieczeństwa, ale w ujęciu bezpieczeństwa dzieci, co jest chyba dla nas jako rodziców bardzo ważne, prawda?
Tak, to bezpieczeństwo, ale to bardziej e, uderzamy w tym kierunku <clears throat> przeciwdziałania przemocy. Przemocy, y, która jest, y, można powiedzieć, y, przejawiana w różnych formach, tak? Nie tylko fizyczna, psychologiczna, y, są y, różnego rodzaju, y, jest hejt. To dotyczy przede wszystkim dzieci w szkole, tak? Dzieci w szkole, tej ochrony.
No właśnie, tu ci trochę, tu ci trochę przerwę, bo rzeczywiście my tak naprawdę też jesteśmy formą wyrazu w internecie i dzisiaj młodzież i dzieci ma ogromne możliwości jakby interakcji, czy jakichś takich nawet kontaktów za pomocą sieci. No i często nawet jak rodzice nie zdajemy sobie sprawy, co w tej sieci się do końca z tymi dziećmi dzieje, bo one sobie trochę żyją często, jak to się mówi, z urządzeniami elektronicznymi w swoim życiu, a tam się okazuje, że na przykład dziecko jest właśnie poddawane jakiejś ogromnej presji, bo jest hejtowane, bo jest gdzieś tam wyszydzane, albo jest, ulega jakiemuś ostracyzmowi i to też są formy yy, właśnie bardzo takie negatywne i yy, świadczące o tym, że to dziecko nie jest na pewno, nie czuje się bezpieczne.
Tak, i zjawiskiem takim negatywnym jest to, że tak naprawdę te dzieci, ta młodzież yy, nie czują wsparcia. To tak generalnie się mówi, że jest gdzieś pedagog, prawda, że jest rodzic, ale gdzieś brakuje tej profilaktyki, która by wyczulała bardziej osoby dorosłe na to, co się dzieje w środowisku młodzieży, tak? I przede wszystkim chyba brakuje w tym momencie też takich przeciwdziałań dotyczących tych, tego korzystania, tak, z tych social mediów przez, przez młodzież, ten hejt, który się pojawia, bo w chwili jakiegoś tam zagrożenia dziecka, zdrowia i życia dziecka, tak naprawdę mm,
Jest to problem. To jest bezdyskusyjny problem i powiem szczerze, no ja troszeczkę mi się wydaje, że gdzieś tam trochę na tych social mediach się znam, ale tak jak obserwuję, jak dzieci z nich korzystają, I, i to, w jaki sposób są one zostawione zupełnie same sobie rzeczywiście, bo chyba trudno będzie znaleźć dzisiaj szkołę jakąś nawet podstawową, gdzie są prowadzone na przykład jakieś zajęcia dla dzieci i dla młodzieży z tego, jakie są zagrożenia w sieci, co się może z nimi dziać.
jest to problem.
Nawet zaczynając taką małą spiralkę, że ktoś właśnie zacznie się z kogoś śmiać w ramach jakichś komentarzy na przykład, czy cokolwiek, i nagle się to przeistacza w taką wielką falę, bo nagle się podłączają kolejne dzieci i tak dalej. I ta osoba, która jest celem tego, nagle jest, ma przeciwko sobie, nie wiem, pół klasy, czy nawet całą klasę. To dorosły, powiem szczerze, najczęściej psychicznie tego nie jest w stanie unieść. A co dopiero na przykład taki dziesięciolatek czy dziesięciolatka, która na przykład właśnie gdzieś tam wyczytuje o sobie jakieś takie historie. I ja czasami zakładam, że po drugiej stronie te dzieci nawet nie mają jakichś takich ogromnie złych intencji, tylko to jest taka trochę spiralka, bo mają fajną, niby śmieszną zabawę, tylko nie zdają sobie zupełnie sprawy, jak to wygląda po drugiej stronie. A nie zdają sobie sprawy, bo nikt im o tym nie mówi. Na przykład nie prowadząc zajęć, tak jak mówisz, nie robiąc nic w zakresie profilaktyki.
Tak, przede wszystkim, przede wszystkim powiem, że może od tego szczebla zacznę, że brakuje, tak jak jest Rzecznik Praw Dziecka, do którego można się odwoływać, ale chyba brakuje takiego rzecznika danej miejscowości, tak, że gdzie ta młodzież będzie mogła anonimowo zgłosić to, jak się czuje, prawda, żeby nie było, musimy, musimy powiedzieć wprost, że dzieci na terenie szkoły niekoniecznie korzystają z psychologów oferowanych w szkole, niekoniecznie korzystają z pedagogów, zazwyczaj są, zazwyczaj są, to są standardy.
Jeżeli są, bo nie wszędzie są.
Dlaczego? Dlatego, że przeprowadzając przeróżne rozmowy z młodzieżą, spotykamy się z taką opinią, że niekoniecznie ma, darzą zaufaniem, tak?
No tak, bo to jest ktoś, kto się kojarzy z nauczycielami, czyli tą częścią taką pedagogiczną.
Więc jakby nieodłącznym elementem jest to, żeby wprowadzić dodatkowe narzędzia, które pozwoliłyby w jakimś jednym obszarze przynajmniej zabezpieczyć to dziecko, jeżeli chodzi, jeżeli chciałoby zgłosić, tak? Bo są telefony zaufania, są różne fundacje, ale nie, to ta, ja uważam, że to musi być namacalne, prawda? Namacalne, anonimowe, ale podciągnięte pod daną miejscowość. No to na pewno jest temat, którym chciałabym się zająć, jeżeli, jeżeli byłaby taka możliwość, prawda?
Mhm. No to jest, to jest ważna sprawa, absolutnie.
Następna rzecz, następna rzecz jest taka, że ym, y, bardzo ważne jest, y, bardzo ważne jest uświadamianie y, w ogóle y, osób dorosłych, tak? To jest zarówno i rodziców, i, y, i, i też i pedagogów.
Powiedzmy sobie tak, no wprost.
No tak, bo oni często sami też nie zdają sobie sprawy z wielu rzeczy.
Tak. Tak, tak, ale pomijając obszar szkolny, prawda, no bo wiadomo, że tutaj wśród młodzieży wzrasta współczynnik samobójstw, które to są, przeważnie są to próby, ale ten czynnik takich zrealizowanych samobójstw naprawdę przeraża.
To są nowe sprawy.
Pomimo że dzieci, młodzież korzysta z tych social mediów i można powiedzieć z każdej strony są zalewani też i znajomościami, prawda, i jest ta epoka, mamy epokę natychmiastowości, tak, gdzie te konwersacje przechodzą natychmiast i, i nie ma refleksji nad tym i to, co się po prostu wrzuci do sieci, to już zostanie, tak, i, i, i to są właśnie te problemy emocjonalne.
No niestety, to prawda.
No ale musimy też tutaj jakby po tej sytuacji rok temu zabójstwa Kamilka, tak? I co powstały te nowelizacje tej ochrony, yy, przeciwdziałania i te wprowadzane te standardy do różnych, yy, do, do różnych, yy, można powiedzieć, firm, nie tylko instytucji, tak? Bo tu mówimy i o, hotela, o hotelach, o różnych punktach takich przystosowanych tam, gdzie dzieci przebywają, żeby jak wyczulić te programy, programy zarządzania, zapisy, jak działać, jak chronić osobę, która zgłasza, tak? I żeby to po prostu działało, bo to jest ogromnie ważne, bo żyjemy właśnie, żyjemy jeszcze dodatkowo w takich czasach, że nie wtrącamy się, tak? To jest taka świadomość ludzka, nie wtrącamy się, to nic, że tak, znieczulica, no bo w zasadzie no, co, co możemy yy, co możemy zwrócić uwagę, bo te, teraz jest tak, jeżeli ktoś komuś zwróci uwagę, mierzy się z tym, że ta druga osoba y, oczywiście wymierzy jakieś działo y, z, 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 z...
Ta tak zwana znieczulica. No tak, spadnie hejt na tego, który właśnie wchodzi w tą interakcję gdzieś tam, nie?
Tak, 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 tak. I, zaczyna, i zaczynają się schody, że osoba, która zareagowała na przemoc, y, okazuje się, że jest y, ofiarą, tak, bo y, nie we wszystkich, nie, nie we wszystkich y, y, sytuacjach działa anonimowość, prawda? A osoba, która, ja myślę, że <laughs> zapewnienie anonimowości, ale tak w sposób y, y, bezpieczny, naprawdę bezpieczny, y, zwiększyłoby, y, zwiększyłoby odsetek zgła-, zgła-, zgłasza, zgłaszających, a co, co do tego tak naprawdę ochronę tych dzieci.
No jasne. No tak, to jest rzecz bezwzględna absolutnie i tutaj to jest na wielu wymiarach, bo jakby mamy z jednej strony tą część wirtualną, gdzie tak naprawdę dosyć łatwo jest namierzyć autora pewnych treści, na przykład skąd to się bierze i tak dalej. No ale to czasami jest skutek dopiero pewnego procesu. Znaczy to nie jest jakby początek, tylko jakieś następstwo tego, że na przykład w klasie dzieci gdzieś tam wyszydzają jedno dziecko i później to się oczywiście przelewa też na sieć. Gdyby rzeczywiście było tak, że można by trochę wcześniej zainterweniować, przeciwdziałać temu, przynajmniej pracę nad taką klasą rozpocząć i zwrócić uwagę, jakie są skutki później pewnych rzeczy, No to to by pewnie wnosiło też y, jakiś skutek, przynajmniej pod tym, pod tym względem, że mogłyby te dzieci się zastanawiać nad tym, do czego prowadzi pewne ich postępowanie. Bo dzisiaj mam wrażenie, że to jest w ogóle zupełnie zostawione i działa się już po fakcie, czyli doraźnie, kiedy już jest sytuacja taka, że już jest jakiś problem, bo on już od jakiegoś czasu narasta, to wtedy dopiero działamy, natomiast nie ma żadnej profilaktyki i przeciwdziałania temu nawet na, jakby na początku.
Znaczy, no tak, no cóż, w, szkołach, w szkołach w dużej części jest przemoc. To tak, oczywiście, że ja nie przeprowadzałam badań, bo ktoś mógłby mi zarzucić, tak, no ale czy pani przeprowadza badania?
No i zwłaszcza w sieci, tak jak mówię, to nie musi być fizyczna sama. Mhm.
Kurczę, rozmawia się, tak, bo to jest, to jest społeczne zjawisko, to są, to są gdzieś skargi, żale innych, innych dzieci, innej młodzieży i jeżeli przypuszczalnie jest przemoc w szkole gdzieś wykryta i jest to odnoszone do takiego, że no w zasadzie statystyka szkoły nie może być zaniżona, nie można zgłaszać, tak? Więc ja tutaj kontrowersyjnie powiem, żeby apelować w takich sprawach, że nie można, że jeżeli, jeżeli nastąpił jakiś przypadek przemocy, zgłaszajmy na policję, tak? Nie bójmy się tego, to nie powinna być taka opinia, że aha, no bo już nasza szkoła gdzieś tam będzie poziom obniżony tylko dlatego, że przyjedzie karetka, przyjedzie policja. Nie, no pochylmy się nad tym, po, pochylmy się nad tym problemem, prawda? Że jak jedno dziecko kopnie drugie, które leży przez pół godziny i, i nie może się ruszyć, to nie zastanawiajmy się, czy to dziecko wstanie, czy to dziecko zawieźć do szpitala, wezwijmy pogotowie, wezwijmy policję, bo się coś wydarzyło, bo to dziecko drugie, które nie miało świadomości, ale które postąpiło źle, prawda? I zająć się później ewentualnie profilaktyką tego dziecka, tak, drugiego, z, jak, z jakiego powodu to powstało, to zainteresowanie, dlatego że jak się coś y, o czymś rozmawia, o czymś dyskutuje i w jakimś kierunku się działa, nie ma możliwości takich, żeby nie było postępów w kierunku y, jakiejś y, poprawy, poprawy i nawet bezpieczeństwa tych dzieci na przykład na terenie szkoły, bądź, no już nie mówię tak jak czy no w środowiskach rodzinnych również przecież występuje przemoc, tak?
Właśnie o tym chciałem powiedzieć, że tak jakby mm, ta część społeczna, czyli szkoła, to jest jakby jedno, jedno miejsce, ale bezpieczeństwo dotyczy też tego, co się często dzieje w rodzinach za tak zwanymi zamkniętymi drzwiami, o czym często nie wiemy.
No. Tak.
Czasami są jakieś podejrzenia, czasami może się domyślamy, no ale znowu, też staramy się, też jest takie podejście, że nie ingerujemy w to. To, co jest w domu, to dotyczy domu, nie wchodzimy.
To jest, to jest tak zwana znieczulica.
Tak, a potem się dopiero okazuje, że na przykład jest jakiś dramat, bo dziecko miało na przykład próbę samobójczą i wszyscy zachodzą w głowę, z czego to wynikało. No i oczywiście, jeżeli prowadzona jest pewnie jakaś terapia i tak dalej, to z czasem dochodzi do tego, że tam w domu pewne relacje były nie takie jak trzeba i tak dalej. I to dziecko się czuło zupełnie zostawione same sobie. Bo najczęściej to jest jakby jedna z głównych przesłanek do tego, że podejmuje aż tak dramatyczną decyzję, żeby no, wyrządzać sobie samemu krzywdę.
No jest najczęściej to już ostatni krzyk rozpaczy. Natomiast gdyby wcześniej była możliwość, na przykład tak jak wspominałaś, jakiegoś telefonu na przykład zaufania, ale, ale na szczeblu powiatowym, tak, gdzie jest ktoś, kto jest właśnie zapewnia bezpieczeństwo, ale jednocześnie jest tam na miejscu, w tej małej miejscowości, to nie jest jakaś fundacja z Warszawy, która jest kilkadziesiąt kilometrów dalej i wiadomo, że ona niewiele pomoże.
Ale takiego regionalnego. Tak.
Poza wysłuchaniem, paroma słowami otuchy, to się w zasadzie kończy. A jeżeli już, to przekażę kontakt do lokalnej komendy powiatowej policji, która no niestety podchodzi jak podchodzi, bo ona ma inne zupełnie zadania i najczęściej tam też nie ma ludzi, którzy w ogóle kompetencyjnie są do tego przygotowani, żeby takie sprawy prowadzić. No i mamy właśnie to jakby cały problem. Znaczy on się nawarstwia i później się okazuje, że ten młody człowiek zostaje zupełnie z problemem sam.
Tak, to, się, to jest blokada.
Nikt go właściwie nie jest w stanie wysłuchać, nikt mu nie może pomóc, nikt go nie, nie rozumie. No i na końcu jest właśnie dramat, który później no, często się kończy właśnie w taki sposób, że są jakieś próby samobójcze, różne inne historie. A można by było temu przeciwdziałać, gdyby to systemowo rozwiązywać. Tutaj na pewno też jest jakaś rola samorządu w postaci między innymi też sejmiku, który może partycypować przynajmniej w wydatkach i na przykład postulować utworzenia takich miejsc, jak właśnie takie lokalne telefony zaufania.
Tak, dokładnie, bo tu można tworzyć, prawda, narzędzia, które em, prowadziłyby do poprawy tego bezpieczeństwa, bo to nie mówimy o cudach, ale nawet jeden procent, dwa procent, tak, gdzieś wzmocnić i dać taką nadzieję dla, dla tej młodzieży teraz szczególnie, kiedy jeszcze brakuje pewnych norm prawnych, tak, do, do, w związku z tym, z tym hejtem, jaki się odbywa, no bo to już mówimy też o, te, o tych relacjach wzajemnych, prawda, między młodzieżą, bo to, to jest też duże zjawisko. Także gdzieś takie za, z, działania zarządzające dotyczące i kontroli, tak, jak to się odbywa, ale też wyposażanie jakąś wiedzą, jakimiś szkoleniami, gdzieś zapewnianie, zapewnianie takich aktów, aktów prawnych, które będą też zabezpieczały takie osoby, które będą zgłaszały. Do, mówimy też i o, o rodzinach zastępczych, tak? To też musi, to, to są bardzo ważne problemy, gdzie rodziny, gdzie, gdzie dzieci trafiają do rodzin zastępczych i też z różnymi, z różnymi tak naprawdę <laughs> konsekwencjami, tak?
<clears throat> Niestety tak.
Żeby odróżniać, odróżniać to, czy, czy, czy w zasadzie rodzina zastępcza nastawiona jest na, na to, żeby temu dziecku poprawić los, tak? Czy, czy swój los, prawda? To tak.
No niestety tak, tak jak widać, to jest cały złożony system w zasadzie, który należałoby budować od podstaw, dbając o poszczególne elementy.
Zwrócić uwagę, przede wszystkim zwrócić uwagę, bo tak jak ktoś zawsze mówi, tak, nie naprawimy świata, ale spróbujmy chociaż w minimalnym stopniu W minimalnym stopniu.
Tak, od czegoś trzeba zaczynać i wtedy często spoglądamy na państwa skandynawskie, gdzie tam ta ochrona i cały ten system jest zupełnie inaczej wyglądający, no ale oni tego też nie zrobili w tydzień czy w miesiąc.
Tak.
To są całe pokolenia, które od początku gdzieś tam już były przyzwyczajone do pewnych rzeczy i każde kolejne dokładało kolejny element. Stąd udało się cały system kompleksowo zbudować. My jesteśmy właściwie na początku, ale dobrze, że ty jesteś i takie właśnie sprawy widzisz, rozumiesz i chcesz się nimi zajmować. Ja mogę Was tylko wszystkich zachęcić do głosowania na Monikę Kubiak z naszej listy numer dwa w okręgu czwartym, czyli tym płocko-ciechanowsko-żyrardowskim, można powiedzieć, jednocześnie mszczonowskim, bo wasza przedstawicielka w sejmiku zdecydowanie będzie chciała się zająć sprawami właśnie ochrony młodzieży w zakresie właśnie tych dzisiejszych wyzwań, czyli tego niebezpieczeństwa i różnych zagrożeń, które się dzisiaj zdarzają, też związanych z między innymi aktywnością w sieci, bo to się raczej będzie nasilało. Tutaj trudno się spodziewać, żeby to, to wygasało.
Mhm.
Z tym problemów będzie coraz więcej. Jeśli już dzisiaj nie zaczniemy o to dbać, to za chwilę kolejne pokolenia będą coraz bardziej rozchwiane z tym wszystkim i tych problemów będzie coraz więcej. Podsumowując jeszcze raz, siódmego kwietnia widzimy się przy urnach, głosujemy na Monikę Kubiak. Ja Wam dziękuję za dzisiejsze nasze wysłuchanie. Myślę, że jeszcze będzie okazja się tutaj nieraz spotkać i pogłębić te tematy.
Mam nadzieję.
A Was jeszcze raz zachęcam do głosowania siódmego kwietnia na Monikę na liście numer dwa w okręgu numer cztery. Pozdrawiam, cześć.